Gwiazda disco polo pilnie apeluje do wszystkich swoich fanów z prośbą o pomoc. Sytuacja jest dramatyczna, a każda złotówka i każda mijająca minuta mają ogromne znaczenie. Znana wokalistka disco polo postanowiła zwrócić się do swoich obserwatorów z poważną prośbą. Okazuje się, że znalazła się w podbramkowej sytuacji, z której wyjściem jest tylko kosztowne leczenie. Koszmarna choroba postępuje z każdym dniem. Gwiazda disco polo pilnie prosi o pomoc. Liczy się każda chwila. Wokalistka grupy muzycznej Daj to Głośniej za pośrednictwem swojego Facebooka zwróciła się do fanów z ogromną prośbą. Zdradziła, że jej czteroletni siostrzeniec urodził się z poważną wadą, która wymaga długotrwałej, bolesnej, ale przede wszystkim kosztownej rehabilitacji. Chłopiec mimo problemów zdrowotnych jest pogodny i stara się cieszyć życiem, jednak okrutna rzeczywistość wciąż nie daje mu spokoju. Emilia wyznała w swoim wpisie, że mały Wojtuś marzy o tym, by chodzić, a leczenie daje mu taką szansę. Cześć kochani. To mój siostrzeniec Wojtek, najweselszy chłopak, jakiego znam. Wojtek urodził się cztery lata temu z rozszczepem kręgosłupa. Jego rehabilitacja jest bardzo intensywna i jednocześnie kosztowna. Chłopiec marzy o tym, żeby chodzić, a ty możesz mu w tym pomóc. Przekaż swój jeden procent z rozliczenia P I D właśnie dla niego. Przesyłamy buziaki, napisała. Dalsza część tekstu pod galerią artystka zamieściła również szczegółowe dane, na które można przekazać darowiznę. Poruszeni internauci deklarują wsparcie dla chłopca i życzą mu możliwie jak najszybszego powrotu do zdrowia. Dzisiaj grzeje, jeden. Uwięzione w mieszkaniu dziecko z głodu jadło proszek do prania.
Matka w tym czasie bawiła się w klubach dwa. Ogromny pożar w zachodniej Polsce. Ponad siedemset osób ewakuowanych, trwa walka z czasem, dane jeden procent dwukropek K R S zero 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 dwa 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 dziewięć jeden pięć cel szczegółowy, Wojciech Michalski. Darowizny można przekazywać na konto dwukropek czterdzieści siedem tysiąc dwadzieścia tysiąc pięćdziesiąt pięć zero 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 dziewięć tysięcy osiemset dwa zero jeden jeden zero osiem tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt trzy Stowarzyszenie Dorośli dla Dzieci ul. B. Chrobrego czterysta sześćdziesiąt trzy do pięćset Ostrzeszów tytułem Darowizna na rzecz Wojciecha Michalskiego, dodała Emila. Najlepsze newsy dnia, źródło, Facebook. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.